W 2025 roku przypada 400. rocznica śmierci Anny Wazówny, siostry Zygmunta III Wazy, starościny brodnickiej. Dla powiatu brodnickiego była to okazja do zorganizowania wydarzenia Uczta u królewny Anny Wazówny. Były kiermasze, występy, prelekcje i konkursy.
I że choć nie każdy może być królem czy królewną, to dziś każdy z was jest gościem mego serca.
A dlaczego robimy ucztę? Ucztę robimy dlatego, że chcemy wprowadzić ten klimat, przynajmniej imitację tego, co było kiedyś. Tutaj jakieś stoły, drewno, jakieś skóry zwierząt, no bo myślimy, że tym przyciągniemy mieszkańców i nauczymy ich, czy wskażemy pewien fragment historii, której chcielibyśmy, żeby wszyscy o tym wiedzieli, pamiętali. W szkole można zrobić wykład, a tutaj jest tak naprawdę prawdziwa lekcja historii. My tutaj fundujemy darmowy bigos, kiełbaskę, ale atrakcją i niespodzianką będzie to, co za chwilę wjedzie. To będzie pieczony dzik. Chcemy, żeby ta uczta była prawdziwa.
Uczestnicy festynu mieli okazję wysłuchać prelekcji na temat mitów i faktów krążących wokół postaci Anny Wazówny, którą wygłosił popularyzator historii regionu Piotr Grążawski.
No to zaszczyt jednak, jak siostra króla mieszka w tym mieście, zostawiła po sobie fajną legendę, ducha przecież tej legendy. Wszyscy wiedzą, że Anna Wazówna ukazuje się na Brodnickim Zamku. A jeszcze koniecznie to muszę powiedzieć, że w odwiecznym sporze między Brodnicą a Golubiem, czyja jest ta Anna Wazówna, to mamy tutaj taki koronny dowód. Otóż Anna Wazówna, mieszkając w Brodnicy, pozostawiła po sobie 28 znanych listów, które były datowane i pisane w Brodnicy. Natomiast, proszę Państwa, z Golubia do Brzynia zostawiła zero.
Anna Wazówna zapisała się także stworzeniem zielnika, dlatego podczas festynu można było wiele dowiedzieć się na temat ziół i swój mały zielnik również zrobić.
Anna nazywana jest matką polskiej botaniki. Dzięki niej mamy ogromne zdobycze tej dyscypliny naukowej. Są doskonale zachowane listy, w których Anna opisuje swoje produkty swojej pracy, swoje wytwory farmaceutyczne i pasjonowała się tym ewidentnie i w Brodnickim Pałacu, na Brodnickim Zamku prowadziła własne doświadczenia, uprawy. Z pewnością stworzyła też własny zielnik, także z pewnością jej wiedza była pozyskiwana długotrwałymi metodami prób i błędów.
Anna Wazówna kochała zioła, robiła różne mikstury, a ja na dzisiejszym spotkaniu opowiadam o różnych ziołach. Opowiadam o lubczyku, opowiadam o bylicy, opowiadam o piołunie, opowiadam o aloesie, o szałwi, o różnych starych Recepturach i ziołach. Pokazuję, jak robi się oleje, jak można zrobić, opowiadam, jak można zrobić w bardzo prosty sposób ocet jabłkowy i też opowiadam, jakie ma zastosowania te zioła.
Podczas wydarzenia przeprowadzono także konkurs kulinarny ze stołu Anny Wazówny, w którym samorządowcy musieli wykazać się umiejętnościami w przygotowaniu potraw.
Miasta i powiatu.
Rozdano także nagrody w przeprowadzonym wcześniej konkursie literackim o Złote Pióro Starosty Brodnickiego.